No cześć, witajcie. Dzisiaj przetestujemy nawigację pięciocalową od Navitela E500 Magnetic Navigator z innowacyjnym uchwytem magnetycznym. Zatem zapraszam na moją wideo recenzję.
Navitel E500 Magnetic to nowoczesna nawigacja samochodowa z magnetycznym uchwytem oraz szerokim wyborem map, które działają w trybie offline. Urządzenie wyposażono w 5-calowy dotykowy wyświetlacz i 8 GB pamięci wbudowanej. Nasza nawigacja zawiera fabrycznie zainstalowane mapy 43 krajów Europy, pełną mapę Białorusi, Kazachstanu, Rosji i Ukrainy. Wyposażona jest w procesor Cortex-A7 o częstotliwości taktowania 800 MHz.
W pudełku znajdziemy nawigację, magnetyczny uchwyt, ładowarkę samochodową, kabel USB na mini USB, instrukcję, gwarancję, pokrowiec.
Zapomniałem dodać, że w zestawie znajdziemy także rysik. Tak prezentuje się tabelka ze specyfikacją urządzenia.
Tak wygląda nasza nawigacja. No jest pięciocalowy wyświetlacz, już mówiłem. Tu na górze przycisk włączający. Włączymy, może bateria akurat no, coś tam ma energii. No tak. Odkleimy jeszcze tą naklejkę. O. Dobra, naklejka zdjęta. Wyświetlacz TFT no, poprawnie wyświetla. Już miałem wcześniej dużo urządzeń tej firmy i wszystko wygląda tak samo, prawidłowo. Całe urządzenie jest dobrze wykonane, wszystko jest jak zwykle dobrze spasowane. To nie jest tandetny plastik, który posiada wiele urządzeń z Chin, kupując właśnie na AliExpressie. Przycisk zielony Navitela. I tak, tył urządzenia, no to wiadomo, naklejka z numerem seryjnym Windowsa. I tutaj ten innowacyjny magnetyczny uchwyt. Tutaj właśnie są te magnesy. No, piszę Made in China, ale naprawdę jest to wysoka jakość. Zresztą wszystko jest teraz produkowane w China. Tu jest logo Navitela. Przejdźmy do tej strony i tu tak, gniazdo słuchawkowe, gniazdo na karty micro SD, no i nasze gniazdo do podłączenia nawigacji z komputerem. Tu mamy również przycisk do resetowania urządzenia.
Nieduże, elegancko wyglądające urządzenie. A tak wygląda ładowarka. Ładowarka do naszego Navitela. Tu jest wszystko na ruchomej gałce. Wszystko ładnie, płynnie chodzi, nic nie trzeszczy, nie skrzypi, jak to niektóre plastikowe gałeczki mają taką przypadłość. Tutaj znajduje się wejście na port USB i dzięki właśnie podłączeniu do portu, a nie do nawigacji, no bezpośrednio jest zasilana właśnie nasza nawigacja poprzez podłączenie do tego uchwytu. Do szyby tutaj przyklejamy tą gumowy przylepiec, tu zapinamy, no i to powinno w bardzo łatwy, przyjemny sposób jakby przylegać do naszej nawigacji. Zaraz sprawdzimy. O, już czuję, że chwyta. O, bardzo to chwyta. Naprawdę bardzo wygodne rozwiązanie. Zobaczcie, od razu się wszystko fajnie przyciąga. Idealnie trafia w punkty. Czasem nawet jak nie trafi, to zaraz lekko nasunie, ale tutaj zobaczcie, idealnie to trafia. Łatwo można zdjąć z szyby, po prostu samo nie odpadnie. Idealnie. Naprawdę rozwiązanie bardzo wygodne.
Tak, dobra, montujemy tą nawigację Navitela E500 na szybie z tym fajnym magnetycznym uchwytem. Tu są widoczne te piny, neodymowe magnesy. A tutaj nie będziemy ślinić, bo chyba tutaj to ślinienie to już wyszło z mody. Trzyma się bardzo dobrze, nie odpadło mi ani razu. Ale pamiętajcie, lepiej poślinić. Może nie wygląda to pięknie. Musimy troszkę poświntuszyć.
To jest kurwa jasno!
Albo po prostu poślinić. Pośliniłem, bo to jest po prostu podstawa tego, że będzie się to na pewno dobrze trzymać i nie odpadnie. No. To będziemy przyklejać na szybę, do uchwytu. Idealnie, fajnie wszystko trzyma się. Nie trzeba tracić czasu tutaj z wciskaniem i odpowiednim tutaj ustawianiem. Bardzo ładnie to się trzyma. Teraz podłączamy tylko ładowarkę do gniazda zapalniczki i uruchamiamy sprzęt. Zapomniałem dodać, że sprzęt oczywiście możemy już teraz uruchomić, gdyż ma wbudowany akumulator. Starcza to na, nie wiem, kilkanaście czy 10 minut. Pierwsze uruchomienie to interfejs w języku angielskim. My wybierzemy sobie po polsku. Jest polski. Zbigniew Urbański. Zostawiamy go jako naszego lektora. I na początku też troszkę Wam nie do końca dobrze pokazałem, bo podłączyłem to bezpośrednio do kabel zasilający do nawigacji, a nie do uchwytu. Można sobie ułatwić i podłączyć to tu do uchwytu, co właśnie robię.
O. I jest to no bardzo wygodne, zresztą zobaczcie. Uchwyt nasz super się trzyma i możemy sobie dowolnie to kręcić, a naszą nawigację po prostu przykładamy. O tak. I problem z głowy. Odciągamy, przykładamy i chowamy sobie do tego fajnego zamszowego woreczka. Nic się nie porysuje. Także bardzo fajne rozwiązanie z tym uchwytem. Z uchwytem i z tym podłączeniem do uchwytu kabla zasilającego. I tak, tutaj mamy poszczególne informacje, żeby no, nie patrzeć, nie korzystać się w pełni z GPS-a, ale też na znaki i przepisy na drodze. I najlepsze w tym GPS-ie to jest ten magnetyczny uchwyt. Naprawdę bardzo fajnie można zdjąć, schować do schowka, czy zabrać ze sobą, nie będzie się to grzało i z powrotem włożyć. W mapach Navitela, we wszystkich nawigacjach Navitel Navigator i ustawiamy sobie przykładowo. Już nie będę po kolei pokazywał tu wszystkich, jakie są opcje, gdyż na innych moich filmach odnośnie recenzji sprzętu Navitela to krok po kroku pokazywałem. Czyli od razu sobie bierzemy znajdź, adres, wpisujemy, no pierwszy raz to Polska, państwo, nie Portugalia, tylko Polska. Tu wybierzemy miejscowość i jedziemy. Szybko działa nawigacja, zaraz zobaczymy w trasie, jak to się sprawdza. Ale tu całe menu, wybór menu i podstawowych tutaj parametrów bardzo szybko przebiega. Wciskamy jedź. I akurat tu nie ma wiele możliwości do wyboru tras, ale w inne miasta mamy do wyboru, tak jak w każdej nawigacji, kilka wariantów. Klikamy jedź i jedziemy.
Jedź tą drogą. 6 kilometrów. 200 metrów.
Widok 2D, czyli z góry. Widok 3D. Przybliżyć. Wszystko to bardzo płynnie działa. To jest najważniejsze. Warto jeszcze dodać, że w urządzeniu znajduje się tutaj właśnie rysik. Sam go nie zauważyłem. <laughs> Jeżeli ktoś nie przeczyta instrukcji, to po prostu może to łatwo przeoczyć. Tu jest rysik i właśnie dzięki niemu no, łatwiej chyba możemy zaznaczać na ekranie poszczególne funkcje. I teraz za pomocą rysika no tutaj pokażę Wam kilka podstawowych jakby takich opcji. Tu bierzemy sobie, wpisujemy znajdź i wpisujemy sobie adres, do jakiego chcemy sobie pojechać. Na przykład niech to będzie Łódź. Łódź, ulica Gorkiego. Gorkiego niech będzie 4 albo 43. No i tutaj mamy ten punkt zaznaczony. Oczywiście jak każda mapa możemy sobie przesunąć, pomniejszyć to wszystko. To nie sprawia żadnego problemu tej nawigacji. Klikamy jedź. Jeżeli jest kilka wariantów, od razu się pojawiają kilka najszybsze, najlepsze rozwiązania. W tym wypadku mamy 3. Jedną trasę, drugą, trzecią. I tu na niebiesko się podświetla, która jest wybrana. Wybierzmy sobie trasę numer powiedzmy 2, klikamy jedź. I tutaj sobie wszystko to przelicza. Mamy czas pozostały. Mamy tutaj mniej więcej pokazane opcje, skąd, dokąd będziemy jechać. W opcjach znajdź mamy takie funkcje jak najbliższe miejsca i możemy sobie tutaj zaznaczyć coś lub odznaczyć stacje benzynowe. No i jest, powiedzmy, tu najbliższa stacja benzynowa. Wskazuje nam. To też jest fajna funkcja. I klikamy jedź, od razu jedzie. To są te punkty POI. No, większość, praktycznie każda nawigacja to ma. Historia, współrzędne, ulubione na mapie. Następnie trasa. Tu już sobie planujemy konkretną trasę. Mój Navitel, tutaj mamy wykaz jakby wszystkich map. Możemy sobie je zaktualizować, możemy sobie dodatkowo kupić mapy na inne kraje, takie niestandardowe. Odtwarzacz multimediów. Możemy sobie równie dobrze odtwarzać muzykę MP3 na karcie pamięci. Ustawienia FM Transmitter. Tak, ustawiamy sobie na przykład 94 MHz na FM Transmitterze i w naszym radiu samochodowym tak samo ustawiamy 94 MHz i wszystkie komunikaty z tego urządzenia będziemy sobie odsłuchiwać w naszym systemie Car Audio. Tu mamy kalibrację dotykową, satelity. Zobaczcie, w tej chwili mamy wykryte 9 satelit. Tak to pokrótce wygląda. Takie mamy ustawienia, funkcje menu. Najlepsze jest to, że ta nawigacja naprawdę szybko działa. Wiele nawigacji przetestowałem Navitela i naprawdę nie mam zastrzeżeń. Nie mam zastrzeżeń. Oczywiście no, są nawigacje też Navitela z funkcją internetu, czyli kartę SIM wkładamy i wtedy ma aktualne jakieś powiadomienia, usprawnia jakby nawigowanie poprzez jakąś bieżące komunikaty, czy jakieś Roboty drogowe, wypadki, zamknięcie danego odcinka jezdni, to wszystko widzimy na mapie i możemy wtedy łatwo zareagować, zmienić jakby naszą trasę. No widzicie, tu mamy trzy warianty. Możemy tak, możemy tak i klikamy jedź. W tej chwili chyba mi się włączył już tryb nocny, czyli podświetlanie na taki granatowy kolor. Wiadomo, to wtedy jest, no, nie jest tak uciążliwe dla oczów. No, granatowy, a nawet czarny i bardzo fajnie to wszystko pokazuje. Tu mamy pokazane, no, jakie musimy manewry później wykonać na drodze. Czas jazdy, godzina 35, 82 km odległość. I tak to wszystko wygląda, zobaczcie, no, widok 3D, widok 3D, widok 2D. Ja wolę 3D. Tu jest w tej chwili FM transmitter, ale zrobimy sobie ustawienia i głośnik. Głośnik, wszystko przez głośnik będzie wtedy puszczane. Głośnik w tej nawigacji. Kilka słów podsumowania. Nawigacja E500 Magnetic od firmy Navitel. Całkiem fajna propozycja na ten rynek. Koszt na miesiąc kwiecień 2019 to około 320 zł. Jakość wykonania jest bardzo dobra, plastiki dobrze spasowane. Świetny jest ten cały uchwyt na szybę. Naprawdę bardzo stabilny i fajnie to wszystko, ten magnesy przyciągają. Nie musimy się męczyć, wkurzać, denerwować, żeby to jakoś zapiąć. Darmowe mapy do 43 krajów Europy, Kazachstanu, Rosji, Białorusi, Ukrainy. To jest naprawdę no, plus. Plus i darmowa aktualizacja. Ja używam tych map Navitela nie tylko dlatego, że je testuję i mam też no, porównanie z innymi producentami i bardzo sobie sprawnie radzą. Także jak jesteście zainteresowani jakimiś pytaniami, to piszcie w komentarzach. Mile widziana łapka w górę, subskrypcja, jeżeli chcecie być na bieżąco, bo nie testuję tylko nawigacji, wideorejestratorów, ale również inne sprzęty. Fanów zapraszam też do kącika retro. No i tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.